Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejną maszynę rolniczą. Tym razem jest to bardzo ładny kombajn zbożowy John Deere 2066. Kombajn stary, ale jary z 96 roku. Jak wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Tu chłopaki uruchamiają maszyny, praski, jedna, druga i trzecia. Chwilę będą tutaj mi hałasować. Nie przeszkadza to jednak w prezentacji maszyny. Co tu powiedzieć na temat tego kombajnu? Kombajn w bardzo dobrym stanie, z headerem 6,10. Przyjechał dopiero co, jeszcze nie złożony, jeszcze header z zagranicy nie dojechał, za chwilę będzie. Na Tybecie się nie zmieścił, 6,10 plus. Kombajn duży i rozsunięcie. Nie dało się tego razem załadować, ale za to przywieźliśmy inny header z tym kombajnem, który jest do innego oczywiście kombajnu, do 1450 CWS. Tam w oddali mamy 1550 CWS, bardzo fajne kombajny. Nie będziemy żadnego z tych kombajnów myć i lać w nich wodę i picować, bo nie wymagają takich rzeczy. Zwykły, prosty przegląd przedsezonowy i maszyna gotowa do działania. Tym bardziej, że maszyna do końca pracowała. Jedna, druga, trzecia i inne. Co tu więcej powiedzieć? Wersja kombajnu Hillmaster. Opony tutaj mamy Goodyeara w rozmiarze 865 R32 i tył. Tył to wiadomo, że to Goodyear, ale już węższe zdecydowanie w rozmiarze, gdzie tu mamy rozmiar, nie widzę rozmiaru, jest 16 na 5 na 85 R24. Kombajn prezentuje się całkiem nieźle, jak na stary i nieszykowany, niepicowany kombajn. Prosty, równy, ładny, prosty w blachach, niepogięty. Świdry nienaspawywane, niewyjebane. Niedawno klient jeden był, mówił, że oglądał kombajn w okolicy, który ma 1800 godzin, a miał on naspawane świdry. No to wiadomo, że sprzedający sam z siebie idioty robi, a nie z klienta. Co tu więcej powiedzieć? Otworzymy, popatrzymy, coś może ciekawego zobaczymy. No się mocno zamknęło, nie chce się otworzyć. Tu środek ładny w miarę, jak na nieczyszczoną, brudną maszynę. Tutaj wiadomo, przy kole lekkie zapocenie, ale nie cieknie, nie leci, nie ruszać tego, nie naprawiać. Jak będzie ciurkiem cieknąć, to wtedy trzeba oczywiście kupić zestaw naprawczy koła wariatora i wtedy to wymienić, ale póki co nie ruszać takich rzeczy.
Rozpylacz Plew. Jest to duży kombajn sześcioklawiszowy. Klawisze tutaj wyglądają bardzo ładnie i sita też w miarę, końcówki nawet nie za bardzo pordzewiałe. Tutaj całość w bardzo dobrym stanie. Tutaj blacha od sieczki. Sieczka, jak widzicie, całości noży nie brakuje, zęby nie pogubiła. Po ramach tutaj nie pordzewiały, nie pogięty zaczep, rozpylacz, jak wspomniałem, też to wszystko jest w bardzo dobrym stanie, niepogięte, nieposzarpane, niepoprzecierane. Naprawdę maszyna do działania, a nie do majsterkowania. Tutaj pod blachach też ładna, prosta. Tutaj nawet wycieku przy szajbie nie ma, co często mają w tej środkowej dziurce lub spod szajby, to jest ich taka wada delikatna, którą się niweluje bardzo prosto oczywiście dla nas. Natomiast czasami tak jest, jak mamy delikatne tutaj zapocenie, to też tego nie ruszać. Widać, że filtr trzeba dokręcić albo uszczelkę pod filtr podrzucić, bo z tych zapoconych rzeczy tutaj mamy filtr i z niego kropka spada na ten dolny filtr i przez to mamy też i drugi filterek zapocony i na nim kropka wisi. <clears throat> Natomiast tutaj generalnie, jak widać, wszystko jest w bardzo dobrym stanie i żadnych jakby takich nefralgicznych miejsc nie widać, żeby coś tu było nie tak jak potrzeba. Obrdzewiałość takich szajb to jest w tych kombajnach standardową rzeczą. One nie są przegrzane ani popodmieniane, czy gdzieś od stania zardzewiałe. Po prostu tak w nich jest. Nieraz malujemy dla życzenia klienta te szajby po zewnątrz, no bo są jakie są, nie? Na przykład w Claasie jak ktoś wymienia jakieś szajby, czy też nawet fabrycznie, no to te szajby wtedy mają inny kolor. Kto się nie zna, to mówi, że powymieniane, albo pewnie się spalił i musieli wszystko powymieniać. Jest to bzdura kompletna, nigdy się tak nie dzieje, po prostu są częściowo w innych kolorach. Czasami z fabryki jest od razu w innym kolorze, czasami ze względu, że zostało potem wymienione, ale nie dlatego, że kombajn spłonął. Schodki nie wyrdzewiałe, nie zmęczone, nie połamane.
Ani podest. Jak na stary kombajn to wszystko wygląda naprawdę świetnie. Tapicerka, co tu powiedzieć, siedzenie pasażera w świetnym stanie, fotel kierowcy również niepodarty. No tapicerka górna poleciałbym zmienić, możemy to oczywiście zrobić bez żadnego problemu. Pokazuję kombajn, który przyjechał, jak to ja mówię, podsufitka na łeb nie leci i nie ma prawa lecić. I tutaj też nie leci, gdzieniegdzie tutaj kantem odstanięte, można to łatwo poprawić. Natomiast najlepiej zrobić na nowo i wtedy jest piękna, świetna, ładna maszyna. A hebel cholera wyłączony, muszę wyleźć z powrotem go włączyć, bo chciałbym już uruchomić maszynę i zaprezentować jej działanie. Gardziel jeszcze. Hebelek, dobra rzecz. Włączony. Opony w dobrym stanie i przód, i tył. Ciekawe, czy ten Goodyear to jest oryginalny Goodyear, czy nieoryginalny. Słuchajcie, patrzcie. Chociaż nie, 96 rok. Natomiast opony zostały wymienione w tym kombajnie po 7 latach. Nie, po 5 latach, przepraszam. 96 rok. Być może dla kogoś były poprzednie opony na przykład za wąskie, bo bardzo często te kombajny wychodziły w węższym ogumieniu. To co? Palimy maszynę. Piszczał mi, dlatego że był włączony hydrostat. Jedzie mi tu powoli. Zastopować go. Już nie jedzie. Nie chce mi się odblokować. Nie chce mi się odblokować ładowanie. Muszę telefon do przyjaciela To wykonać. Nie wiem, co zrobiłem źle, ale już wszystko trybi. Przebieg kombajnu. Silnik 3767 godzin pracy, młocarnia 2756 godzin pracy. Uruchamiamy kombajn. Gardziel i rura. Tutaj do skontrolowania czujnik obrotów młocarni. Drobna rzecz. Pulpit. Pulpit. Maszyna zapierdala. Sieczka akurat wyłączona. Tył maszyny niepordzewiały. Nie dymi, nie kopci. Rura nieokopcona. Dach niepogięty. Pierdala Na dół. Co powiedzieć? Działa. To działa całkiem fajnie, ładnie, nieźle. Rura już naprawiona, awarii nie będzie. Smarowana. Siłownik niewyrwany. Hydraulika oczywiście działa. No bo przecież by się nie włączyła młocarnia. Nawet jeździ. Do przodu, do tyłu. Zapraszam do oględzin i do zakupu. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.